Dzisiejszy piknik lotniczy pokazuje, że to jest chyba najlepsze miejsce do tego, by takie historie przypominać, edukować poprzez ten sprzęt z przeszłości, poprzez te pokazy, poprzez sprzęt, który jest współczesny, tak jak loty F-16, które tutaj miały miejsce po zerwanym ataku. To są naprawdę niesamowite wrażenia, które generują dobre emocje, a dobre emocje generują pamięć. I jestem przekonany, że tutaj dzisiaj dużo osób zapozna się, czy przypomni sobie historię Powstań Śląskich. No i taki piknik lotniczy, jak tutaj latają i grupy akrobacyjne, i grupy rekonstrukcyjne, i te pokazy z okresu II wojny światowej, współczesne, naprawdę robią wrażenie.
To jest lekcja historii. Po pierwsze zaczynamy od stulecia historii powstań śląskich, łącznie z historią całego lotnictwa i historią wojskowości, po absolutnie najwspółcześniejsze samoloty bojowe, które przed chwilą miały przelot. No i wszystko to, co jeszcze będzie, czyli historyczne bitwy z I wojny światowej, z II wojny światowej, także jeszcze bardzo dużo będzie się działo.
Uważam, że impreza jest fantastyczna dla regionu, jak najbardziej warto takie coś organizować. Byłem w zeszłym roku i pod ogromnym wrażeniem, więc w tym roku już specjalnie polądowałem w kalendarzu i zostawiłem sobie termin, żeby z dzieciakami przyjść tutaj na Fajerę 2019.
Bardzo fajnie, można zobaczyć różne rekonstrukcje historyczne, można zobaczyć stare samoloty, różne przeloty, no bardzo ciekawie.
No, na co dzień tego nie widzimy, prawda? Przyjść, zrobić sobie zdjęcie, pooglądać, no i popodziwiać tych wspaniałych pilotów, którzy, no, nie ma co tu oszukiwać, ryzykują tak co poniekąd swoim życiem.